Dziś skupimy się na prawidłowej kalibracji gimbali. Po co to w ogóle jest? Tutaj raczej nie ma wątpliwości. Każdy z nas chce korzystać w stu procentach z aparatury i z tego, co ona nam oferuje. No dobra, jedziemy z tym. Najpierw musimy dostać się do odpowiedniego menu. Klikamy w Sys i przechodzimy do zakładki Hardware. Ok, na pierwszym miejscu mamy nasze pole, które chcemy wybrać. Calibration. Klikamy Enter i przechodzimy do procesu kalibracji. Spokojnie, on jeszcze się nie rozpoczyna. Na wyświetlaczu pojawia nam się pozycja naszych gimbali, pokręteł i suwaków. Może na początek ustawmy wszystko na samym środku, będzie nam łatwiej później przejść cały proces kalibracji. Gimbale to chyba najprostsza sprawa. Ustawiamy przepustnicę na środek, pozostałe osie same się centrują. Przesuwając suwaki boczne, czujecie w jednym miejscu taki wyraźny opór. To jest nasz środek. Ustawmy je w tym miejscu. Pokrętła oprócz tego, że mają kropeczkę na sobie, to również mają wyczuwalny opór w jednym miejscu. To jest również nasz środek. Rozpocznijmy proces kalibracji. Klikamy rolką Enter. W górnej części wyświetla się informacja, co właśnie kalibrujemy. Pierwsze są gimbale. Dobra, zaczynamy proces. Pamiętajcie, aby poruszać nimi delikatnie. Nie pchamy na siłę, nie za mocno, nie za słabo. Musicie naprawdę to tak wyczuć. Jak zrobicie to niepoprawnie, będzie wam ściągało w prawo, będzie ściągało w lewo, a może nawet uszkodzicie sam czujnik Hala i znowu wydatki. Kolejne to pokrętła u góry. Przekręcamy do oporu w lewo, do oporu w prawo. Oczywiście nie przesadzamy jak z czujnikami. Robimy tak na pierwszym pokrętle i powtarzamy na drugim. To w zupełności wystarcza. Ostatnim krokiem kalibracji są nasze suwaki. Robimy analogicznie tak jak z pokrętłami i z gimbalami. Najpierw do góry, do oporu, później jedziemy na dół, do oporu. Delikatnie, nie za mocno, zostawiamy na środku. Wszystko gotowe.
Na sam koniec klikamy Enter. Jeżeli postępowaliście zgodnie z zaleceniami, możemy sprawdzić, jak wyglądają ustawienia. Mi w tym celu pomoże widget. Mam go zawsze dodanego na wyświetlaczu. Tak naprawdę, gdy przesuwam od oporu do oporu gimbalem, przełącznikiem, wartości powinny się zmieniać w zakresie od stu do stu. Jeżeli tak jest, znaczy, że wszystko działa idealnie. Teraz mały bonus, albo i uwaga, w zależności od tego, czy wiedzieliście o tym, czy nie. Mamy na aparaturze guziki od T jeden do T sześć. Zwróćcie uwagę, czy one są wycentrowane przed rozpoczęciem procesu. Jeżeli nie są, kalibracja będzie wykonana z offsetem. Jak sprawdzić, czy jesteśmy na środku? Klikamy w przełącznik i widzimy, że nam suwak się przesunął w prawo. Oznacza to, że nasz offset jest w prawą stronę. Jak znaleźć środek? Kliknijcie jeszcze raz w lewo i jak zobaczycie na suwaku na wyświetlaczu dwie takie kreseczki i poczujecie wibrację, oznacza to, że jesteście na samym środku. Spróbujcie również na pozostałych offsetach. Co ciekawe, każdy z tych offsetów działa w zakresie do dwudziestu czterech procent. Bardzo przydatny feature, gdy latacie long range, macie boczny wiatr, możecie sobie wyregulować swoje gimbale. Ale to tylko taki mały bonusik. Pewnie i tak większość z Was wiedziała o tym. No dobra, jeżeli chcecie więcej takich materiałów, dajcie lajka, będzie to naprawdę mega coś dla mnie. Każdy sub też jest mile widziany. Do zobaczenia!